Siema, hejty, ja jestem Martiosz, już nie siedem i witam was w kolejnej reakcji z naszego mini maratonu, gdzie robimy sobie reakcję na wszystkie nuty, które wyszły po premierze płyty ReTo pod tytułem Igor. Oczywiście spodziewajcie się też reakcji z nut z płyty Deluxe, ponieważ takową posiadam. Odsyłam również do poprzednich odcinków, gdzie robiliśmy sobie reakcję na nutę Mainstage, kiedy byłem małym chłopcem, jak i również samolot, który okazał się cholernie mocnym bangerem. Dzisiaj z kolei, moi drodzy, będziemy robić sobie reakcję na nutę pod tytułem Czarny SUV produkcji Liska, gdzie również możemy się spodziewać fitów takich osobistości jak Nader, Wroobel oraz Marco. Zobaczymy, jak się zaprezentują. I jeśli się nie mylę, to są przedstawiciele wszyscy ze STYXXXu. Jestem bardzo ciekawy, jak sobie poradzą, ponieważ ReTo promuje nowych zawodników, no poza Wróblem, który już jest na scenie dość długo i chociażby podczas rozmowy z nim na koncercie w Katowicach kilka lat temu dowiedziałem się, że na przykład robił już klipy ReTo Czarny Biel, jak i również, jeśli się nie mylę, był na teledysku Reliquii, jakbyście się przyjrzeli. Plus też był w SB, więc to jest już troszkę starszy wyjadacz, mimo tego dalej jest w undergroundzie. Zobaczymy, jak się zaprezentują. Fajne jest to, że ReTo po raz kolejny wyciąga rękę do Wróbla. Zobaczymy, jak się zaprezentuje. A wy, jeżeli cieszycie się z powrotu reakcji i z powodu tego, że pojawia się właśnie mini maraton, to możecie zostawić łapę w górę, suba tam na dole razem z dzwonem, bo lecimy po 1100 subów, a my bez zbędnego przedłużania przechodzimy do reakcji.
23 cale trulam po asfalcie. Ona chce mnie, ale ja i tak nie pragnę. Diamentowy Rolex, okulary Cartier. Zabrałem to, co moje, resztę kupuję za własne.
Ale fajny beat. Podoba mi się beat, na pewno. Natomiast już tutaj mamy flex od początku, no ale nie spodziewałem się czegokolwiek innego po nazwie Czarny SUV, że będzie o autach. Zobaczymy, jak będzie szło dalej. No i tak jak powiedziałem, jestem ciekawy, jak się zaprezentują członkowie movementu STYXXX.
Nie palimy takich samych topów. Twoja kreda nie dotknęła prochu.
O kurde, to jest sample tego. Nie boję się jutra, jeśli się nie mylę, w tle. Fajnie, fajny zabieg.
Ty na melanż, ja na zarabianie. Gumki mam do plików, ty masz gumki i brak jajek. Nie jeździmy takim samym autem. Starsze panie myślą, że ukradłem. Młode panie lubią,
No na pewno nie jeździmy tym samym autem, bo każde auto ma swój VIN, swoją rejestrację, więc to na pewno.
kiedy staję, ale ja już niezbyt, jeśli jest to zatrzymanie.
Mój człowiek jak Feniks, wokół wszędzie popiół. Grubo jak Obelix,
Ojeny, kto to? Nie wiem, nie poznaję po głosie, natomiast już się dokształcam. Okej, jest to Nader. Zobaczymy, jak poleci.
tak bawiłem się co roku. Tu zawodowy tancerz by mi nie dotrzymał kroku. Znam klimat, wielkość źrenic, tutaj zwiększa się jak dochód. Dzisiaj siedzę zajebany i przeglądam znowu menu w bar. Przywiozło nas czarne SUV, to byczku nie był fart. Kiedyś myślałem, jak na powierzchni być jak nenufar. Dzisiaj wiem, to ciężka praca, bez niej nic by nie dał dar.
Czuję się lekko,
No to jest oczywiste, bez ciężkiej pracy nie ma kołaczy. Póki co taka zwrotka troszkę o niczym, ale brzmi spoko, tak do pobujania sobie głową.
choć pędzę jak elektron. Nie prażyłem na słońcu, ja przeszedłem przez piekło. Karnację mam po ojcu, duszę jak matkę jedną, a braci się nie traci, jadą w suwie razem ze mną.
Jedzie czarny SUV. Nie taty, a mój.
Nie no, Lisek. Lisek to jest takie odkrycie. Te wokale, te chórki na dole w refrenie. No świetny jest ten bicior. Naprawdę Lisek zrobił taką robotę. Lisek, ugotowałeś, naprawdę. No i też jest fajny wjazd w refren od Reto.
Poleciało tatu. Nas nie dogonia ty chuj. Nas nie dogonia ty chuj.
To jest po polsku? Nas nie dogonia ta... Okej, to nie jest po polsku, ale nie wiem, w jakim to jest języku kompletnie. Wybaczcie.
Jedzie czarny SUV. W środku pięciu albo dwóch. Czarne szyby jadą w dół. Nie brałem jej, abym mógł. Nie brałem jej, abym mógł.
Mam po drodze parę stacji, nowy adres nawigacji.
Dobra, to po głosie poznaję, to jest Wroobel. Znowu ten Wroobel.
Czarny SUV i biały sedan, podjazd tak jak z ambasady. O, droga spod klatki na sam szczyt. Jeśli masz karmnik, to zaszczyt.
Okej, już miałem tutaj powiedzieć, że kiedyś nie miałem, teraz już mam. Typical, classic, ale jest też odwołanie do karmnika. W ogóle mega ciekawie to rozwiązał właśnie Wroobel, w sumie mega inteligentnie, bo zainteresowanie jego płytą było dość mierne, gdzie no jakby będąc pod Reto, który mimo wszystko, mimo wszystkich kontrowersji, takich wypadków jak Kici miał, no i można nazwać spokojnie legendą, ale jednak najbardziej wypromowany pierwszy członek Styxu nie był jakoś świetnie przyjmowany, może to też przez to, jak się przyjmowały jego bity, czyli po prostu były plastikowe, ciągle tak samo brzmiące. No ale przechodząc do meritum, wypuścił tam chyba 200 czy 500 tam sztuk swojej płyty do kupienia i fajnie to ograł, bo to się wyprzedało i spoko. No i przez to można powiedzieć każdy posiadacz karmnika, że no jest to jakieś osiągnięcie, jakiś flex, że to masz.
Widziałem, jak na mnie patrzą, kiedyś nie wierzyli, to sam zbudowałem klasztor. Każdy ma na głowie kaptur, nie tylko jak wysiadają, nastawiają karku, ej. Jedzie czarny SUV.
Ogólnie, mimo wszystko, mi się podoba kilka nut Wróbla i uważam, że tutaj ta zmiana flow na plus. Jak uważam, że bity są jego co najmniej średnie, co najwyżej średnie, to z kolei jego nawijka często mi się po prostu podoba.
Pies zatrzyma, nie mów nic, w łańcuchu nad nim jest wir. To codzienne POV, jedna chciała dać bez gumki,
Dobra, to było dziwne, to było mega dziwne.
ale to za wielki plik.
Znów zapakowane po dach są trzy wagony w kordonie. Jak
Oho, to chyba Marko w takim razie. Si to Marko. No ciekawe, jak się zaprezentujesz, Marko.
kolumna prezydencka, ale bez psów na ogonie. Ile bym tu nie próbował, już się nie umyją dłonie. Odciski od ciężkiej pracy, czy ślady zostawił, to wiedz. To jeszcze nie czas na spowiedź, całą resztę sobie wezmę. Chcesz żyć, wystarczy zdrowie. Nie miewam niepokoju, lęków, ale może jedną fobię, że przestanie się obracać złoto, wszystko czego dotknę. Chciałem w tunelu
Fajne odwołanie do Midasa i wszystko, czego tylko dotknę, to staje się złotem. Oczywiście nie chodzi mi o Midasa od Sentino, a tego prawdziwego Midasa.
znaleźć świat, dlatego wciąż lecę pod prąd, nim aż długi mi mrugać zaczną. W porę otworzyć oczy warto, by
Mega dziwny miks jest co do tego Marko. Mega dziwnie mi się tego słuchasz, sprawdzę. Może jest kto to miksował. Nie jest tylko tekst. Przynajmniej przez to wiem, że Marko to Marcin Przybyszewski. Ale mega, mega dziwny miks. Jeśli to DJ Johnny, to dziwny. A uważam akurat legendarnego DJ-a Johnny'ego za GOATA, jeśli chodzi o miks. Uważam, że nie ma lepszego człowieka, jeśli chodzi o miks w Polsce.
serce nie zostało ci na bluzie comme des garçons.
Jedzie czarny SUV, nie taty, a mój. Poleciało tatu, nas nie dogonia ty chuj. Nas nie dogonia ty chuj. Jedzie czarny SUV, w środku pięciu albo dwóch. Czarne szyby jadą w dół. Nie brałem jej, abym mógł. Nie brałem jej, abym mógł.
No i to jest nuta, która moim zdaniem tutaj powinien być wers, co to za logotyp, moje to logo STYXXX, to tutaj powinno być, tutaj jest cały STYXXX, tutaj jest właśnie przewózka, że wasze ekipy to tam chuj z nimi, STYXXX to jest STYXXX i nie warto z nimi zadzierać, każdy z chłopaków pokazuje pazura na swój sposób, a nie w nucie Pumba, gdzie przez ileś sekund słyszymy tylko od Kaby. No, szkoda, że to wtedy nie wyszło wraz ze Styxem. Uważam, że to jest spoko nuta, natomiast nie jest to coś super. No to jest taka typowa przewózka, że my to jesteśmy STYXXX, my jesteśmy super i ogólnie bójcie się nas, bo zdobędziemy wszystko, bo nie mieliśmy kiedyś nic, a teraz będziemy zdobywać coraz więcej i oby tak faktycznie było. Trzymam kciuki za Marko, trzymam kciuki za Nadera, bo już ReTo, jak i Wróbla nie wliczam, bo jak wiecie, jestem fanem po prostu ReTo. No ale przechodząc już do tego, co pewnie was najmocniej interesuje, z jaką oceną pojawi się na naszej pięknej tabelce. Uważam, że jest to dobra nuta, fajna do pobujania, żaden z chłopaków jakoś nie zawiódł, ale to, co zrobił Lisek, tak jak wcześniej powiedziałem, to jest świetna robota i poprzez to ta nuta dostaje ode mnie nutę mocne 6,5 na 10. Może to nie jest, wiecie, coś niesamowitego po tych wszystkich moich pochwałach tego, natomiast no brakuje mi tu czegoś jeszcze mimo wszystko. No oczywiście, jeżeli się zgadzacie bądź nie zgadzacie z moją opinią, to sekcja komentarzy jest w 100% dla was. No i to by było tyle ode mnie. Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, suba tam na dole razem z dzwonem i widzimy się w kolejnej reakcji z naszej miniserii. Trzymajcie się wszyscy, był z wami Martiosz, już nie 7 i yo!